Hej kochani, z tej strony wasza Adrianna i przychodzę do Was dzisiaj z bardzo długo wyczekiwanym filmem, czyli wielkim testem tamponów. Wybaczcie, że zajęło mi to aż tyle czasu, ale przetestowanie tylu tamponów na sobie jednak trwa. Ale słuchajcie, warto było czekać, dlatego że przetestowałam aż dwanaście marek tamponów. Od najpopularniejszych marek typu O B, Tampax, po tampony sklepowych marek typu Biedronka, Lidl, Rossmann, aż po tampony ekologiczne. Mam tutaj całą kartkę notatek, uwierzcie mi, wyniki, które uzyskałam, naprawdę mnie zaszokowały, tak więc ja przechodzę do filmu, bo <laughs> czuję, że będzie bardzo długi. Jako że w ten test włożyłam bardzo dużo pracy, to proszę Was o kciuka w górę, ponieważ jest to dla mnie wielka motywacja, a także zostawcie kciuka w górę, jeżeli będziecie chcieli na przykład wielki test podpasek, też chętnie go dla Was nagram oraz kliknijcie subskrybuj, kochani, zamieńcie ten czerwony przycisk na szary, bo dzięki temu nie przegapicie żadnego z moich filmów, a ja obiecuję się dla Was starać, a poza tym shortsy na tym kanale pojawiają się codziennie, tak więc warto jest zasubskrybować. Tak więc no, nic prostszego, kciuk, sub, dzwoneczek i ruszamy. Okej, no cieszę się, że wreszcie będę się mogła z Wami podzielić wynikami mojego testu, ale jako że miesiączka jest to temat ważny, ale temat wrażliwy, to musimy sobie na początku omówić kilka spraw. Po pierwsze, wiadomo, ja nie jestem lekarzem, nie mam żadnych studiów medycznych, ja jestem youtuberem, więc opinia o wszystkich tamponach to będą tylko i wyłącznie moje doświadczenia. Wiecie, coś dla mnie może być super szczelne, a dla Was może być niewystarczająco szczelne i to nie znaczy, że ja kłamię albo z Wami coś jest nie tak. Po prostu ciało każdej kobiety jest inne i każda miesiączka jest inna. Wszystkie tampony kupiłam oczywiście także w jednym rozmiarze, żeby dobrze je porównać i kupiłam je w rozmiarze normal czy regular, zależy od marki. A po drugie, oczywiste jest to, że ten film nie jest sponsorowany i każdy z tych tamponów kupiłam sama. No, więc muszę Wam powiedzieć, że jak przygotowywałam się do tego filmu, to myślałam, że to będzie najnudniejszy film na moim kanale, no bo hej, wszystkie tampony są takie same, prawda? Okazało się, że nie i widać to dopiero wtedy, kiedy kupicie te wszystkie tampony, otworzycie i zaczniecie się każdemu przyglądać z bliska, porównywać jeden do drugiego i jest to coś, czego normalny konsument nie robi, no bo hello, kto normalny kupuje dwanaście opakowań tamponów i je porównuje? Nikt! To by było absurdalne! Dlatego fajnie, że ja robię taki test, bo zauważyłam rzeczy, które są przerażające, szokujące i których się absolutnie nie spodziewałam. Tak więc naprawdę bardzo ważne jest, żebyście obejrzeli ten film, dlatego że być może wydajecie pieniądze na tampony, które są takie same jak inne tampony, które kosztują dużo, dużo mniej. Dosłownie takie same. <laughs> Tak więc o tym będzie na końcu. Będziemy sobie także rozdawali nagrody dla różnych tamponów. To będą takie Tamponowe Oscary. Powiem Wam oczywiście także na koniec, jaka jest moja ulubiona marka tamponów. Kategoria pierwsza, tampony popularnych marek. Więc zaczniemy od pierwszej marki i pierwsza marka, którą sobie omówimy, jest to marka O B. To, co pierwsze przychodzi mi na myśl, co moim zdaniem wyróżnia tampony marki O B, jest ich słynna otoczka Silk Touch. Tampon jest zamknięty w takim plastikowym opakowaniu, łatwo się go z niego wyciąga. To jest ważne, dlatego że nie każdy tampon tak łatwo się wyciąga z tej plastikowej otoczki. I tampon jest pokryty właśnie tą przyjemną, śliską włókniną, która naprawdę bardzo ułatwia aplikację. Muszę szczerze powiedzieć, że właśnie to jedwabiste wykończenie tamponów O B to jest coś, za co ja je uwielbiam, ponieważ bardzo łatwo się je aplikuje, bardzo łatwo się je wyjmuje, bardzo przyjemnie się je nosi. To brzmi, jakby to była reklama tamponów O B, ale e, obiecuję Wam, nie jest. Zauważyłam też, że przy wyjmowaniu, kiedy wiecie, tampon jest już odpowiednio opity, nie rozwarstwia się on tak, nie brudzi, być może właśnie dzięki tej powłoczce, która go tak jakby, wiecie, trzyma, dzięki temu jest zwarty. Jak widzicie, jeżeli chodzi o mechacenie, to tampon się trochę mechaci, ale tylko tutaj na górze, ponieważ tutaj nie ma tej otoczki, tutaj nie ma problemów z mechaceniem i mechaci się jeszcze na dole. Więc jeżeli chodzi o takie pełne podsumowanie w tabelce, to szczelność tamponów O B oceniam na pięć na pięć, ja nie mam problemów ze szczelnością tych tamponów. Oczywiście muszę dodać, że moje miesiączki nie są zbytnio obfite, więc ja rzadko, naprawdę rzadko mam problemy z przeciekaniem, ale nigdy żadna wpadka nie zdarzyła mi się z tamponem O B. Wygoda w aplikacji oraz wygoda w wyjmowaniu tutaj oceniam na cztery i pół na pięć. Właśnie dzięki temu, że ten tampon jest pokryty tym Silk Touchem, to naprawdę przyjemnie się go aplikuje i nie czuć żadnego bólu, kiedy się go wyjmuje. Wygoda w noszeniu tutaj oceniam na pięć na pięć. Nie czuję podczas dnia, że mam sobie tampon O B. Tak naprawdę dobry tampon, który został poprawnie zaaplikowany, nie powinien być wyczuwalny w ciągu dnia, ani sprawiać bólu, tak więc no tutaj nic nie czułam. Cena jest tutaj niestety dość wysoka. Tampony O B z tych popularnych marek są jednymi z najdroższych na rynku. Jest to jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za szesnaście sztuk tamponów. Jeżeli chodzi o cenę produktów higienicznych, właśnie tamponów czy podpasek, to moim zdaniem jest bardzo ważna, bo słuchajcie, tak, tak szczerze, nie? Między nami kobietami. To jest koszt, który kobiety muszą ponosić miesiąc w miesiąc przez lata miesiączkowania. I nie wiem, znalazłam pierwszą lepszą informację, to jest kalkulator kosztów miesiączki Omni. Ta strona podaje, że na produkty higieniczne wydamy około trzy tysiące pięćset dwadzieścia jeden złotych przecinek dziewięćdziesiąt osiem groszy. Więc koszty produktów higienicznych są realne i dla wielu kobiet, które nie mają pieniędzy, są bolesne, więc warto o tym wspominać. I kolejny podpunkt, który wymaga omówienia, jest to ekologia. Słuchajcie, ja na ekologii się nie znam, <laughs> wy dobrze wiecie, że ja nie jestem aniołkiem ekologicznym, więc absolutnie nie będę się na takiego kreowała, nie wiem także nic o ekologii, więc tutaj będę dawała tylko plusa, jeżeli wydaje mi się, że produkt jest ekologiczny, odpowiedzialny, i minusa, Jeżeli nie jest, nie będę dawała punktów, bo tak naprawdę jak w skali od jeden do pięciu określić, czy produkt jest ekologiczny, czy nie. To nie jest temat dla mnie. Tak więc tampony O B ekologicznie dostają minusa przez ten plastik, w który po prostu są zapakowane. Wiadomo. Kolejna marka bardzo ciekawych tamponów, które musimy sobie omówić, jest to Tampax. Jest to najbardziej wyróżniająca się i inna marka tamponu spośród tych wszystkich, które testowałam. Oczywiście przez ich słynny aplikator. Tampony Tampax zamknięte są w takim plastikowym opakowaniu i po odpakowaniu ukazuje nam się słynny aplikator Tampaxa. Aby zaaplikować ten tampon, musimy tutaj pociągnąć, słyszymy klik, naciskamy i tampon sam się aplikuje. A jeżeli chodzi o sam tampon, pomijając aplikator, to również się wyróżnia. Przede wszystkim ze względu na jego sznureczek. Spójrzcie, jaki ten sznureczek jest gruby. On jest tutaj zapleciony i sznureczek, jak rozłożymy ten tampon, to zobaczycie, że idzie tutaj aż do środka, odprowadza płyn, jeżeli coś tutaj nam przecieknie. Tampon także, jak widzieliście, łatwo rozłożył się do takiego kształtu. Inne tampony w ten sposób nie rozłożę. One są bardziej skręcone, ten jest lżej skręcony. Po rozłożeniu otrzymujemy taki kształt. Tampon także bardzo mało się pyli, nie ma tak śliskiej powłoczki jak O B, ale tutaj jakaś powłoczka też jest. I muszę powiedzieć, że jest to bardzo szczelny i bardzo bezpieczny tampon, także ten sznureczek stanowi ogromne zabezpieczenie, uwierzcie mi. Tutaj możecie zobaczyć porównanie sznureczka Tampaxa ze standardowym sznureczkiem innego tamponu. Ale czy tampon e, Tampax jest idealny? Absolutnie nie. Nie wiem, co jest nie tak, ale kiedy aplikuję ten tampon aplikatorem, który oni przecież sami dodają, to jest mi niewygodnie. Ja po prostu go wyczuwam. Jak zaaplikuję go sama, to nie mam takiego problemu, nie wyczuwam go, ale jak zrobię tak, jak każe producent, to go czuję. Więc przechodząc do naszej tabelki, jeżeli chodzi o szczelność Tampaxa, oceniam sześć na pięć. Szczelność tego tamponu jest naprawdę dla mnie świetna. Wygodę w aplikacji, co prawda oceniam na pięć na pięć, no bo ten aplikator jest naprawdę wygodny, ale przez to wygodę w noszeniu oceniam na trzy, dlatego że ja go po prostu wyczuwam. Cena jest to jedenaście czterdzieści dziewięć za szesnaście sztuk tamponów, a ekologia tutaj dam dwa minusy. Ja naprawdę tutaj nie chcę pozować na osobę, która jest ekologiczna. Wiecie, że nie jestem, ale nawet ja nie mogę przejść obojętnie wobec tego, ile tutaj marnuje się plastiku, słuchajcie. To jest jedno użycie, ten aplikator jest jednorazowy, a później ląduje w koszu. Więc myślę, że w tych czasach większość osób, jak patrzy na to, to myśli sobie tak, to jest jednak niefajne. Więc myślę, że jeżeli chodzi o akurat ten aspekt, to wiele kobiet może czuć się niekomfortowo używając tamponów Tampaxa. I kolejna bardzo popularna marka jest to marka Bella. Jeżeli chodzi o tampony marki Bella, to pierwsze, co zauważyłam, to to, jak łatwo się je otwiera. Wiem, że dla kogoś może być to takie O czym ty mówisz? Otwieranie tamponu, daj spokój, to nie jest żaden problem. Uwierzcie mi, jest. Przetestowałam tyle tamponów, które nie chcą się otworzyć za pierwszym razem i które siedzicie i po prostu staracie się otworzyć. Aaaa! Problem z otwarciem tamponu doprowadza mnie do szału, ok? Miesiączka doprowadza mnie już do wystarczającego szału, a jeszcze to, że muszę stać nad toaletą i po prostu starać się otworzyć ten... Nie, jakby okres jest już wystarczająco stresujący w życiu, nie potrzebuję większej ilości stresu, jeżeli chodzi o tampony. Więc za to otwarcie, które po prostu jest super proste, jedno obkręcenie i otwiera się, wielki plus. Ten tampon także, jak zauważycie, jest dość cienki, a także dość długi, dłuższy niż tampon O B. Tutaj porównanie tych dwóch tamponów widać, że różnią się, jeżeli chodzi o grubość. Tampon Bella ma także bardziej spiczasty czubek. Tylko teraz to jest szpiczasty czy spiczasty? Nie no, <laughs> na pewno nie spiczasty, bo to już, to już brzmi jak przezwisko. Czemu jesteś taki spiczasty? Tampon nie jest tutaj tak gładki i śliski jak tampon O B, ale muszę przyznać, że mało się pyli, więc to jest zawsze plus. Widzicie, ja go tutaj dość mocno pocieram i nie widać żadnych pyłków wychodzących w nadmiarze. A uwierzcie mi, że przedstawię Wam w tym filmie takich gagatków, którzy pylą mocniej niż lipa na wiosnę, więc... Jeżeli chodzi o Bellę, określiłabym ten tampon jako taki zwykły tampon, niczym się nie wyróżniający, ale także nie posiadający jakichś wielkich wad. Taki, wiecie, tampon. Tak więc przechodzimy do naszej tabelki i jeżeli chodzi o szczelność, to tampon Bella oceniłam cztery na pięć. Dałam czwórkę i to nie chodzi o to, że miałam tutaj problemy z przeciekaniem, ale przez to, że tampon jest po prostu cieńszy, to miałam takie poczucie, że muszę go częściej wymieniać. Nie czułam się tak bezpiecznie jak na przykład przy tamponach Tampax albo przy tamponach O B, dlatego ta czwóreczka. Wygoda w aplikacji oraz wygoda w wyjmowaniu oceniam tutaj trzy i pół na pięć. Przez to, że nie mamy takiej gładkiej obwódki, to jednak to wkładanie i wyjmowanie nie jest dla mnie aż tak komfortowe. Cena jest to dziewięć osiemdziesiąt sześć za szesnaście sztuk, czyli jak na razie najbardziej korzystne cenowo ze wszystkich popularnych tamponów. No i ekologia, wiadomo, minus przez plastikowe opakowanie. Kategoria druga, tampony marek sklepowych. W tej kategorii będziemy sobie omawiali tampony tańsze, takich marek jak na przykład Biedronka, Lidl, Auchan czy na przykład Rossmann. Zaczynamy od tamponów biedronkowych, marka Femina. Powiem Wam, że są to tampony, z którymi ja mam dużo wspomnień. Są to jedne z najlepiej przetestowanych przeze mnie tamponów, dlatego że ja je używałam przez całe studia, ponieważ były to tanie tampony, a mnie zwyczajnie na studiach nie było stać na droższe tampony O B, w ogóle zapomnijcie. A tutaj tych tamponów było dużo i kosztowały piątaka, więc dla mnie był to świetny deal. Więc jeżeli chodzi o te tampony, no to ja mam dużo do powiedzenia, bo się trochę z nimi naużerałam. Pierwszy gigantyczny minus, jeżeli chodzi o te tampony, i to jest coś, co doprowadzało mnie do szału, to jest to Otwarcie! Otwarcie tego tamponu to jest cud. Teraz mi się udało, ale uwierzcie mi, że czasem spędzałam długie minuty próbując ten tampon otworzyć. W końcu otwierałam to zębami, co nie jest dobrym pomysłem, bo to po prostu nie jest higieniczne. A czasem było tak, że nie dawałam rady otworzyć tego tamponu. Nie miałam oczywiście w łazience nożyczek, więc skończyło na tym, że albo nie mogłam go użyć, albo go wkurzona wyrzucałam, co nie jest dobrym pomysłem, bo jak mówiłam, nie miałam po prostu pieniędzy. To jest dramat, nie? To się wydaje być może Wam śmieszne, że ja się tak za to wkurzam, ale to jest naprawdę moja przeszłość, która mnie denerwuje. I po prostu przypominam sobie tą Dusię, która kilka razy w miesiącu wkurzała się na te tampony, bo nie mogła ich otworzyć. Jest to również tampon, który ja nazywam po prostu takim odpowiednikiem O B. To jest podobna konstrukcja, podobna zasada działania. Tak naprawdę większość z tych tamponów to są tampony podobne do O B. Jedynie Tampax jest taki wyróżniający się, ale od O B różni go to, że jest trochę mniejszy, trochę cieńszy, no i nie ma aż tak gładkiej powierzchni. Widzicie tutaj, aż ta powierzchnia O B się świeci. Tutaj jest to gładkie, ale nie aż tak. Tampon także trochę się pyli, ale nie jakoś nadmiernie i również jest szpiczasto zakończony. A w tabelce wygląda to tak. Szczelność oceniłam cztery na pięć, przez to, że jest po prostu cieńszy i trochę krótszy niż O B. Wygoda w aplikacji oraz wygoda w wyjmowaniu jest to trzy na pięć. Bywa bolesne właśnie przez to, że nie ma tej śliskiej obwódki. Wygoda w noszeniu cztery na pięć, czasem bywa wyczuwalne. Cena, cena jest fenomenalna. Słuchajcie, to jest pięć złotych za trzydzieści dwa tampony. To jest, to jest, to jest po prostu jak kradzież. No i ekologia, wiadomo, minus. Tutaj mamy plastikową osłonkę i ten plastik jest też dość gruby w porównaniu do innych osłonek, innych tamponów. Marka kolejna jest to Facelle, nie ukrywam, jeden z moich tamponowych faworytów. Jak widzicie, opakowanie jest łudząco podobne do opakowania tamponów O B. Kolorystyka jest no taka sama. Łatwo się te tampony otwiera, to jest, wiecie, dla mnie ogromny plus. Tampon niestety nie ma żadnej śliskiej otoczki, ale jest dość gładki. Jest to całkiem przyjemna włóknina, a także nie pyli się jakoś bardzo mocno. Tak naprawdę, zobaczcie, praktycznie nie pyli się wcale i to jest jego ogromny plus. Wiecie, to jest tak, że po prostu nie chcemy, żeby w nas zostawały jakieś fragmenty bawełny, to nie jest dobre, więc no im tampon się mniej pyli, to wiadomo, lepiej. Tampon ma także przybliżoną grubość do tamponów O B. To jest pewne, że ten tampon lepiej użytkowało mi się niż tampony z Biedronki i ja określiłabym ten tampon jako taka budżetowa wersja tamponu O B. Szczelność pięć na pięć, ja się z nim czułam bezpiecznie. Wygoda w aplikacji i w wyjmowaniu trzy i pół na pięć. Nie jest to tak wygodne jak tampony O B, ale są gładkie i da się przeżyć. Wygoda w noszeniu pięć na pięć, ja go nie wyczuwałam. A cena jest to osiem złotych czterdzieści dziewięć groszy, więc mamy tutaj delikatnie drożej niż Biedronka o trzy złote.
ale znacznie mniej niż O B, dlatego że tutaj mamy aż trzydzieści dwa tampony w opakowaniu. Gdyby podzielić to na pół, gdyby miało być tutaj szesnaście tamponów, tak jak jest w opakowaniu O B, to mielibyśmy te tampony za cztery złote dwadzieścia cztery grosze, czyli no fajny odpowiednik. Następna marka jest to Siempre. Jestem pewna, że nie tak się to czyta. I jest to marka tamponów z Lidla. Wybaczcie, to opakowanie jest już e, trochę nadużyte. Nie prezentuje się zbytnio YouTube'owo. Łatwo się te tampony otwiera, jak widzicie. Bardzo łatwo, żadnego problemu nie było. Jest to tampon trochę krótszy oraz trochę cieńszy niż tampon O B. I także ciekawe jest to, że wszystkie te tampony tutaj mają takie nacięcie na środku. Nie wiem, czemu to służy, czy to służy jakoś chłonności tego tamponu, nie mam pojęcia, być może wymaga to jego konstrukcja, ale zauważyłam właśnie, że tak jest. Mało się pyli, nie ma tutaj problemu z jakimś wielkim pyleniem. Jest to również taki zwykły, prosty tampon, bez szczególnych minusów, ale też bez szczególnych zachwytów, choć nadal lepszy niż Biedronka, bo się go łatwiej otwierało. W tabelce wygląda on tak. Szczelność oceniłam cztery na pięć, przez to, że jest krótszy, to również miałam poczucie, że chcę go wymienić częściej. Wygoda w aplikacji trzy i pół na pięć, nie ma jakiejś przyjemnej, śliskiej obwódki, więc nie jest to tak przyjemne, tak samo przy wyjmowaniu nie jest super komfortowe. Wygoda w noszeniu cztery na pięć, czasem jak nie zaaplikowałam go idealnie, to potrafiłam go poczuć. Natomiast cena, słuchajcie, jest fenomenalna, dlatego że to jest cztery złote za dwadzieścia cztery sztuki, więc ekstra. A w dziale ekologia oczywiście minus za plastikową osłonkę. I ostatnie w kategorii tamponów sklepowych są tampony marki Auchan i chciałabym Wam powiedzieć, że kupiłam te tampony wcześniej niż Rosja zaatakowała Ukrainę. Na obecny moment ja nie robię zakupów w Auchan, ale to jest wybór każdego. Ja Wam tutaj nie będę mówiła, co macie kupować, gdzie macie kupować. Ja nie chcę, żeby ten film stał się dyskusją na ten temat, po prostu omawiamy sobie tampony. Natomiast ja na ten moment ich więcej nie kupię i to chcę Wam od razu powiedzieć. Otwierają się dość łatwo. Są to tampony praktycznie identyczne do tamponów z Lidla. Tak naprawdę gdyby nie to nacięcie na tamponach z Lidla, to ja bym powiedziała, że to jest ten sam produkt. I też no to jest zwykły, prosty tampon. Nie pyli się jakoś szczególnie, nie ma szczególnych wad ani szczególnych zalet. Po prostu zwykły, prosty tampon. W tabelce szczelność oceniłam cztery na pięć, wygodę w aplikacji i wygodę w wyjmowaniu trzy na pięć, wygoda w noszeniu cztery i pół na pięć, tak jak z Lidlem. Gdy coś nie tak zaaplikowałam, to potrafiłam go wyczuć. Cena pięć czterdzieści dziewięć za dwadzieścia cztery sztuki, ekologia minus. Choć jak mówiłam, ja tych tamponów więcej nie kupię. Nie jest to dla mnie jakaś wielka strata, dlatego że no, to są zwykłe, proste tampony, niczym fajnym się nie wyróżniały, ale to jest decyzja każdego, nie o tym jest ten film. I przechodzimy do ostatniej kategorii. I pomyślicie sobie, <laughs> no ostatnia kategoria, tampony ekologiczne, nic ciekawego, ale powiem Wam, że to jest ta kategoria, w której ja przeżyłam największy szok i największe Ja nawet nie wiem, jak to <laughs> nazwać. Jestem rozczarowana, jestem wkurzona. Cieszę się, że przeprowadziłam taki test i mogłam się przyjrzeć tym tamponom, bo zauważyłam bardzo niepokojące rzeczy i rzeczy, które mogą być ogromnie obciążające dla Waszego portfela. Więc naprawdę proszę Was o wysłuchanie tej części, bo <laughs> jest ważna. Pierwsza marka tamponów ekologicznych i tak naprawdę jedyna marka tamponów ekologicznych, to od razu Wam powiem, które mi się spodobały, jest to Ginger. Pierwsze, co chciałabym zaznaczyć, to jak piękne mają opakowanie. Jest takie bardzo subtelne, eleganckie i wiecie, tutaj mi nie chodzi, że ja chcę mieć subtelne opakowanie, żeby nikt nie zobaczył, że to są tampony. <laughs> Ja mam już prawie dwadzieścia siedem lat, pół życia mam już miesiączkę, ja mam, słuchajcie, gdzieś, że ktoś zauważy, że ja mam tampony, dajcie spokój. Nie chodzi o to, po prostu one ładnie wyglądają nawet w łazience, prawda? Wszystkie inne opakowania tamponów są, wiecie, takie krzykliwe, nie? Róż, żółty, niebieski. A te są takie kobiece, spokojne, ładnie wyglądają w łazience, więc to jest dla mnie ogromny plus, choć wiem, że dla wielu osób to jest po prostu bez różnicy, nie? Tampon, po prostu tampon. I jest to tampon, który nie jest zamknięty w foliowej obudowie, obudowie, no, osłonce, tylko w papierowej i od razu Wam powiem, że również ona jest taka bardzo ładna. Przypomina mi jakiś cukierek, no po prostu jakoś, nie wiem, aż, aż mi przyjemnie jest tych tamponów używać przez to, jak ślicznie wyglądają. Są to tampony wegańskie, antyalergiczne, posiadają różne certyfikaty, są z bawełny organicznej. Z tego, co mi się wydaje, nie są sztucznie wybielane, ale tutaj mogę się mylić. No i plusem jest to papierowe opakowanie. A sam tampon wygląda w ten sposób. Odpowiednia grubość, przypominająca grubość tamponu O B. Do tego fajnie tutaj szpiczasty, bardzo przyjemny w dotyku, co prawda nie tak śliski jak tampon O B, ale na pewno bardziej niż inne tampony. Nie pyli się jakoś bardzo mocno, ale jednak to pylenie trochę występuje. No jak widzicie, ten tampon bardzo mi się spodobał i jeżeli chodzi o tabelkę, to szczelność tego tamponu określiłam pięć na pięć, wygodę w noszeniu i wygodę w aplikacji oceniłam na cztery i pół, wygoda w noszeniu cztery i pół, cena niestety jest wysoka, to jest dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli dwadzieścia złotych za osiemnaście sztuk i jedyny w tym wypadku tampon dostaje tutaj plusa, jeżeli chodzi o ekologię. Bardzo przyjemnie mi się tych tamponów używało. I uwaga, teraz przechodzimy do mięska i nie spodziewałam się, że będzie jakieś mięsko, jeżeli chodzi o temat tamponów, ale niestety jest. I tutaj chciałabym się zabezpieczyć firmy, proszę mnie nie pozywać, to jest tylko i wyłącznie moja opinia, przypuszczenia. Ja nie mam pojęcia, skąd wybierzecie swoje tampony, z jakich fabryk, przypuszczenia, domniemania. Jednym słowem, proszę, nie pozywajcie mnie. Przechodzimy tutaj do tamponów marki O B Organic. I jak już zauważyliście, ja bardzo lubię tampony marki O B. Często porównuję inne tampony właśnie do O B, więc bardzo ucieszyłam się, jak zobaczyłam, że marka O B ma tampony organiczne, bo pomyślałam, kurczę, lubię tampony O B, może nie będą w tym plastiku, może będą jakieś takie bardziej naturalne, fajnie. Jakie było moje zdziwienie, kiedy otworzyłam te tampony i zobaczyłam, że są one zamknięte w plastiku. I To, to, to mnie trochę dziwiło, dlatego że no O B, organic, myślałam, że będzie coś naturalnego. Nie, dobra, moja pomyłka, organiczne, może chodziło im o to, że bawełna jest organiczna, nie to, że są ekologiczne. Okej. Sorry za bałagan, już zabieram moje notatki. Ja się bardzo dużo po nich spodziewałam, choć no nie dziwię się, że bardzo się dużo po nich spodziewałam, dlatego że cena to jest dwadzieścia złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, czyli dwadzieścia jeden złotych za szesnaście sztuk. To jest ogromna ilość, jeżeli chodzi o cenę za tampony, więc nie dziwię się moim wysokim oczekiwaniom. Hello! Sorry, już zaczynam się denerwować. Pierwsza rzecz. Tampony niesamowicie ciężko się otwierają. Po prostu jakby to były tańsze tampony, więc zdziwiło mnie to. Otwarcie tamponów O B było zawsze bardzo, bardzo proste i przyjemne, więc dziwne to było dla mnie. Tampon także super mocno się mechaci. Zobaczcie. Kilka razy i tampon jest naprawdę mocno zmechacony. Ja rozumiem, że to jest bawełna, to się <laughs> będzie mechaciło, ale no akurat jeżeli chodzi o mnie, to dla mnie jest to zbyt duże mechacenie, więc to mówię, coś tu jest nie tak, no nie? Ale dobra, no buble się zdarzają. Więc wzięłam kolejną markę tamponów organicznych, które właśnie wydawały się być organiczne, naturalne. Znalazłam je w Rossmannie, to jest Organic. Jakie było moje zdziwienie, kiedy zobaczyłam tego tampona i mówię, on jest podejrzanie podobny do tamponu z O B. Zobaczcie, no bardzo podobne opakowania, co prawda O B jest większe, więc chociaż tyle dobrze, ale no podejrzanie podobnie wyglądają dla mnie. Taki sam problem z otwarciem. Tu już sobie otworzę zębami, bo po prostu nie będę się z tym użerać. No zobaczcie, jak to się ciężko otwiera. Ja naprawdę próbowałam kilka sekund, a to jest za dużo jak na otwarcie tamponu. Wygląd bardzo podobny do tampona z O B i również bardzo podobnie się mechaci. Cena również wow, bo to jest aż osiemnaście złotych za szesnaście sztuk. Mówię, coś tu jest nie tak. Znowu bardzo podobny produkt, nawet bardzo podobne opakowanie, po prostu no tutaj aż no identycznie się otwierają i zamykają. Bardzo dużo tych podobieństw, bardzo wysoka cena. A potem kupiłam jeszcze ekologiczne tampony z Biedronki. Jest to ekologiczna wersja tamponów Femina i zobaczcie, no tutaj to opakowanie jest już no... To jest, to jest, to dla mnie to są trzy bardzo podobne, jak nie y, takie same produkty. Zobaczcie, to jest O B Organic, to jest Femina z Biedronki. Te mają bardzo podobną grafikę, no zobaczcie, no to jest to samo, tylko w innym kolorze. A Femina Organic i O B Organic mają bardzo podobny wygląd, jeżeli chodzi o tampon. Otwiera się również tak samo, tak samo ciężko, więc dla mnie, chociaż to jest tylko moje przypuszczenie, ja nic nie mówię, nic nie podejrzewam, to jest tylko moja i tylko i wyłącznie moja opinia, proszę mnie nie pozywać. Dla mnie to są dwa takie same produkty, różni je tylko cena, dlatego że jak Wam mówiłam, O B kosztuje dwadzieścia jeden złotych za szesnaście sztuk, Femina kosztuje, uwaga, siedem złotych za szesnaście sztuk. Produkty jak dla mnie są e, praktycznie identyczne, nie chcę używać słowa takie same, żeby nie skończyć ze sprawą sądową. dwadzieścia jeden, siedem. To jest bardzo przykre. To jest bardzo przykre, bo nie każda kobieta ma pieniądze na kupno tamponów. I jeżeli jedne tampony, które są praktycznie identyczne albo takie same, kosztują siedem złotych, a te dwadzieścia jeden, Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć, ok? Mi jest tutaj bardzo przykro. To jest, wydaje mi się, że to jest już, to jest już przesada. Tak więc jeżeli chodzi o te trzy marki tamponów, O B Organic, Organic z Rossmanna i Femina Pure, ja będę oceniała jako jedno, bo dla mnie są to bardzo podobne produkty. Szczelność cztery, wygoda w aplikacji trzy, wygoda w noszeniu trzy, ceny, jak widzieliście, bardzo różne, za bardzo podobny produkt. Ekologia dla mnie minus, ja tutaj nie widzę nic ekologicznego, uwagi, jestem zła. Więc jeżeli no ktoś jest fanem na przykład podpasek O B Organic, no to znalazłam mu odpowiednik w formie Feminy Pure. Tak więc na koniec przejdziemy sobie do podsumowania i to podsumowanie nazwałam Oscarami tamponów. Tak więc brawa dla wszystkich uczestników, którzy wzięli udział w tym teście. Tak więc słychać mnie? Pierwsza kategoria jest to kategoria najwygodniejsze, które tampony okazały się być najwygodniejsze. Dla mnie najwygodniejsze okazały się być tampony O B, przez tą ich właśnie gładką otoczkę Silk Touch. Kategoria najbardziej szczelne. W tej kategorii wygrywają tampony Tampax ze względu na ich świetny sznureczek, a także na samą niezwykłą konstrukcję tampona. Trzecia kategoria najłatwiejsze w aplikacji. I tutaj znów wygrywa Tampax ze względu na ich aplikator. Podejrzewam, że osoby młodsze, które dopiero co zaczynają miesiączkować, mogą mieć ułatwioną sprawę z tym aplikatorem. Choć jak Wam mówiłam, akurat jak ja aplikowałam ten tampon za pomocą aplikatora, to nie było mi dość wygodnie, no ale wiadomo, ten aplikator jest gigantycznym plusem, jeżeli ktoś boi się aplikować tampon. Kategoria najbardziej ekologiczna, tu wygrywa Ginger, brawa, brawa. Kategoria najmniej ekologiczne. I tutaj kolejna nagroda ląduje dla Tampaxa. Najładniejsze opakowanie, Ginger. Kategoria najlepsza cena, najlepsza jakość. Tutaj wygrywają tampony Facel. Kategoria najlepsze z najtańszych, czyli najlepsze tampony w najlepszej cenie. Siempre z Lidla. Brawa, brawa. Moje ulubione tampony. I w tej kategorii wygrywa O B. W ogóle tutaj to opakowanie O B leży nie dlatego, że to jest reklama, tylko nie wiem, czemu je tam położyłam. Mam za dużo już tych tamponów wokół siebie. I kategoria nie kupię ponownie. O B Organic ze względu na to, że znalazłam tańszy odpowiednik, gdyby interesował mnie ten typ tamponów, oraz Auchan ze względu na to, że są z Auchan. I tak, to wszystko. Bardzo się cieszę, że wreszcie nagrałam ten film i podzieliłam się z Wami moimi obserwacjami. Mam nadzieję, że ten film wydał Wam się przydatny. Czegoś się dowiedzieliście. Ja na pewno się dowiedziałam wielu spraw na temat, jakie tampony lubię, jakich nie lubię. Mam już teraz swoich ulubieńców, tampony, których nienawidzę. A już teraz wiem za dużo o tamponach. Jeżeli podobał Wam się ten film, chcecie film o podpaskach, to kciuki w górę, subskrypcja, dzwoneczek. Obejrzyjcie poprzedni film na moim kanale albo jakikolwiek film na moim kanale, który Wam się spodoba. Shortsy na kanale pojawiają się codziennie, a ja już się z Wami żegnam i widzimy się niedługo. Pa, pa! Buziaczki!